tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Świat wierzył, że nadchodzi pokój. Wojska alianckie błyskawicznie przesuwały się w głąb Niemiec. Linia frontu pękła, a opór Wehrmachtu słabł z każdą godziną. Ale to, co żołnierze odkryli w ostatnich tygodniach wojny, przerosło wszelkie wyobrażenia. Dlaczego doświadczeni dowódcy odwracali wzrok? Myśleli, że widzieli już wszystko na polach bitew, ale rzeczywistość za drutem kolczastym okazała się gorsza od walki w okopach. Za bramami nazistowskich obozów koncentracyjnych ukazał się widok, który zmienił historię. To nie były tylko budynki. To były fabryki śmierci zaprojektowane z zimną, techniczną precyzją. Żołnierze wchodzili do środka w ciszy. Na nagraniach z tamtego okresu widać, żołnierze płaczą i zakrywają twarze dłońmi. W kadrze pojawiają się stosy ubrań, tysiące par butów i ludzkie prochy. Słychać tylko dźwięk ciężkich butów na betonowych placach. Wydarzenia przyspieszyły. Raporty o skali zbrodni zaczęły spływać do kwater głównych. Opisywały głód, eksperymenty i masowe egzekucje. Nawet najbardziej zahartowani weterani, którzy przeszli przez lądowanie w Normandii, przechodzili załamania nerwowe. Na pierwszy rzut oka uporządkowane obozowiska. Ale w rzeczywistości największe cmentarzyska w dziejach ludzkości. Nie było miejsca na błąd w dokumentacji. Każdy barak, każdy piec krematoryjny i każde ciało musiały zostać policzone. Amerykanie i Brytyjczycy wiedzieli, że świat nie uwierzy w to bez twardych dowodów. Kamera rejestruje. Generał Eisenhower zmusza lokalną niemiecką ludność do oglądania ofiar. Ludzie patrzą w ziemię. Nikt nie chce przyznać, że wiedział o tym, co działo się kilka kilometrów od ich domów. Dalej było tylko gorzej. Z każdym wyzwolonym obozem liczba ofiar rosła o setki tysięcy. Zapach spalenizny unosił się nad okolicą jeszcze przez wiele tygodni po wyzwoleniu. To nie była zwykła kapitulacja wroga. To była konfrontacja z absolutnym złem. Światło dzienne ujrzało coś, czego nie dało się już cofnąć ani zapomnieć. Tak skończyła się iluzja czystej wojny. czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tego dnia świat poznał prawdę. Oddziały czwartej Dywizji Pancernej oraz osiemdziesiątej dziewiątej Dywizji Piechoty Armii Stanów Zjednoczonych dotarły do obozu Ohrdruf. Miejsce znajdowało się niedaleko niemieckiego miasta Gotha. Dlaczego żołnierze tam weszli? Myśleli, że to skład amunicji lub punkt dowodzenia, ale im byli bliżej, tym bardziej rzeczywistość uderzała w ich zmysły. Pojawił się odór, tak silny, że żołnierze musieli się zatrzymać. To był zapach gnijącego ciała i spalenizny. Kiedy przekroczyli bramę, zamarli. W kadrze widać setki ciał ułożonych w stosy. Ludzie przypominający szkielety obciągnięte skórą. Część zwłok leżała bezładnie w rowach, inne rzucono obok drewnianych baraków. Ci, którzy jeszcze żyli, nie mieli siły się poruszyć. Nie wydawali żadnych dźwięków. Ich oczy były puste i zapadnięte. Niektórzy mieli na sobie pasiaki, inni tylko brudne szmaty. Amerykańscy żołnierze nigdy wcześniej nie widzieli czegoś podobnego. To nie był front. To była rzeźnia.
Więźniowie Ohrdruf pracowali ponad siły. Budowali podziemne tunele i linie kolejowe dla niemieckiego przemysłu zbrojeniowego. Większość zmarła z wycieńczenia. Inni padli z głodu lub zginęli od strzału w tył głowy. Strażnicy S S uciekli dzień wcześniej. Próbowali zatrzeć ślady, palili dokumenty i zwłoki na wielkich rusztowaniach z szyn kolejowych, ale dowodów było zbyt dużo. Na ziemi leżały narzędzia tortur i niedopalone szczątki. To nie było zwykłe więzienie. To była fabryka śmierci. Wieść o Ohrdruf błyskawicznie dotarła do najwyższego dowództwa. Kilka dni później w obozie pojawili się generałowie Dwight Eisenhower, George Patton i Omar Bradley. Eisenhower, naczelny dowódca sił alianckich, chciał zobaczyć to osobiście. Na nagraniu z wizyty widać, twarz Eisenhowera zastyga w bezruchu. Nawet on, człowiek prowadzący największą wojnę w historii, był wstrząśnięty. Patton zwymiotował za jednym z baraków. Eisenhower zareagował natychmiast. Wydał rozkaz fotografować i filmować każdy metr obozu. Kazał dokumentować każdy szczegół, każdą ranę i każdy dół z ciałami. Dlaczego to zrobił? Bał się przyszłości. Wiedział, że pewnego dnia pojawią się ludzie, którzy nazwą te zbrodnie kłamstwem. Chciał mieć dowody, których nie da się podważyć. Na pierwszy rzut oka jeden mały obóz. Ale w rzeczywistości to był tylko początek. Po odkryciu Ohrdruf amerykańscy żołnierze zrozumieli przerażającą prawdę. Takich miejsc były tysiące. Ruszyli dalej w głąb Niemiec, by odkryć kolejne bramy do piekła. jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Amerykańskie wojska docierają do Buchenwaldu pod Weimarem. To, co widzieli w mniejszych obozach, było tylko wstępem. Buchenwald był gigantem. Działał od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Przez jego bramy przeszło ćwierć miliona więźniów z całej Europy. Żydzi, Polacy, francuscy partyzanci i przeciwnicy polityczni. W barakach upchnięto Romów, księży i nauczycieli. Czy żołnierze byli gotowi na to, co zastali? Nie. Nikt nie był. Główna brama stała otworem. W środku Amerykanie zobaczyli dwadzieścia jeden tysięcy ocalałych. Ludzie przypominali żywe szkielety. Większość była zbyt słaba, by podnieść się z prycz. Obóz wypełniała śmierć. Na nagraniach z tamtego dnia widać stosy ciał piętrzące się pod murami, pomieszczenia wypełnione ludzkimi prochami, magazyny wypchane butami, okularami i przedmiotami osobistymi zamordowanych. Piec krematoryjny wciąż oddawał ciepło, gdy żołnierze weszli do środka. Obok stały szubienice. Z sufitów zwisały łańcuchy i haki do egzekucji. W sąsiednim pokoju znaleźli coś, co wstrząsnęło nawet weteranami frontowymi. Ludzką skórę przerobioną na abażury do lamp i okładki książek. Ale to nie był koniec makabry. Kilka dni przed przybyciem armii więźniowie podnieśli bunt. Sami schwytali pozostałych strażników S S i przejęli kontrolę nad terenem. Ludzie składający się niemal z samej skóry i kości znaleźli siłę, by walczyć o wolność. To nie był już tylko kolejny wyzwolony punkt na mapie, to był moment globalnego przebudzenia. Alianci zaczęli rozumieć skalę nazistowskiego systemu zbrodni.
W tym samym czasie brytyjskie jednostki parły przez północne Niemcy. Żołnierze nie wiedzieli jeszcze, że zmierzają prosto w stronę jednej z najbardziej dramatycznych scen w historii ludzkości. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oddziały jedenastej Dywizji Pancernej otrzymały nowe rozkazy. Operacja nabierała tempa, a świadectwa zbrodni docierały do dowództwa w Nowym Jorku. Maszyna wojenna nie mogła się zatrzymać. Wydarzenia przyspieszyły. Każdy kolejny kilometr odsłaniał prawdę, której nie dało się już ukryć. Amerykańskie bazy logistyczne pracowały bez przerwy, by zabezpieczyć dowody i pomoc dla ocalałych. Tak kończył się stary porządek. Ciała wywożono w nocy, a świat powoli dowiadywał się o piekle na ziemi. Wyrok na system został wydany. piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Brytyjska jedenasta Dywizja Pancerna dociera do bram Bergen-Belsen. Obóz leży niedaleko miejscowości Celle. To, co żołnierze zastają po przełamaniu linii, wykracza poza wszelkie wyobrażenia. Dlaczego to miejsce przerażało bardziej niż inne? Wydawało się, że to tylko kolejny obóz, ale prawda była znacznie gorsza. W Bergen-Belsen nie było komór gazowych, tutaj zabijał czas i brud. Pierwotnie Niemcy trzymali tu jeńców wojennych. Kiedy jednak Trzecia Rzesza zaczęła upadać, system transportowy oszalał. Dziesiątki tysięcy więźniów z likwidowanych obozów na wschodzie trafiły właśnie tutaj. Obóz stał się śmiertelną pułapką. Przestrzeń zniknęła, higiena przestała istnieć. Strażnicy stracili kontrolę nad chaosem. W kadrze widać, sześćdziesiąt tysięcy ludzi wciąż żyje. Ale to tylko liczby. W rzeczywistości to cienie. Większość jest zbyt słaba, by utrzymać się na nogach. Więźniowie leżą bezpośrednio na ziemi. Nie mają siły, by podnieść głowę i spojrzeć na swoich wyzwolicieli. Wokół nich leży trzynaście tysięcy ciał. Nie zostały pochowane. Gniją na otwartych polach tuż obok baraków. Słychać tylko ciężką ciszę. W powietrzu unosi się gęsty zapach rozkładu. Głównym mordercą w Bergen-Belsen jest choroba. Tyfus, dysenteria i gruźlica rozprzestrzeniają się błyskawicznie. Brak kanalizacji zamienił baraki w wylęgarnię bakterii. Głód dopełnia reszty. Przez ostatnie tygodnie racje żywnościowe ograniczały się do wodnistej zupy i resztek czerstwego chleba. Ciała więźniów to tylko skóra naciągnięta na kości. Brytyjscy żołnierze są w szoku. To młodzi mężczyźni, którzy przeszli front, ale nigdy nie widzieli takiego upadku człowieczeństwa. Na nagraniach archiwalnych widać, żołnierze odwracają wzrok, niektórzy płaczą. Akcja ratunkowa rusza natychmiast. Do obozu wjeżdżają jednostki medyczne i pielęgniarki. Brytyjski Królewski Korpus Medyczny tworzy improwizowane szpitale polowe w pobliskich budynkach. Na pierwszy rzut oka to już koniec koszmaru. Ale w rzeczywistości walka o życie każdego ocalałego dopiero się zaczyna. Rozpoczyna się proces segregacji medycznej. Ocalali są myci, odwszawiani i karmieni minimalnymi porcjami jedzenia.
Zbyt duża ilość pokarmu po tak długim głodzie mogłaby ich zabić. Służby medyczne pracują dzień i noc. Nie było miejsca na błąd. Każda godzina zwłoki oznaczała kolejne zgony. Sąd nad sprawcami miał dopiero nadejść. Głodujący ludzie byli zbyt słabi. Wielu więźniów, którzy w końcu otrzymali żywność, zmarło niemal natychmiast. Ich żołądki przestały trawić pokarm. System trawienny po prostu się wyłączył. Dlaczego śmierć nie ustała po wejściu aliantów? Wydawało się, że najgorsze minęło. Ale tyfus nie wybierał stron. Brytyjscy żołnierze musieli podjąć drastyczne kroki. W kadrze widać, ogień pochłania całe baraki. Brytyjczycy palili budynki razem ze zwłokami wewnątrz. To był jedyny sposób, by zatrzymać epidemię. Ciała leżały wszędzie. Było ich zbyt wiele, by grzebać je ręcznie. Żołnierze użyli spychaczy. Ciężki sprzęt spychał tysiące ludzkich szczątków do masowych grobów. Wśród wyzwolicieli był Richard Dimbleby, młody oficer i reporter wojenny B B C. Nagrał to, co zobaczył. Kiedy raport dotarł do Londynu, redakcja zamarła. Szefowie radia bali się emisji. Opisy brzmiały zbyt makabrycznie, by mogły być prawdziwe. Ale były. Bergen-Belsen stało się symbolem. Dowodem na to, że nazistowskie okrucieństwo nie było przypadkiem. To był system. Zorganizowany i celowy mechanizm zadawania bólu, ale to nie był koniec tragedii. W ciągu kilku tygodni po wyzwoleniu zmarło kolejne czternaście tysięcy osób. Brytyjscy lekarze robili co mogli. Przegrali z chorobami i skrajnym wycieńczeniem organizmów. Wydarzenia przyspieszyły. Podczas gdy Brytyjczycy sprzątali to piekło, Amerykanie docierali do południowych Niemiec. Czekało tam na nich coś równie przerażającego. dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. czterdziesta druga i czterdziesta piąta Dywizja Piechoty Stanów Zjednoczonych stanęła przed bramą Dachau. Obóz znajdował się tuż pod Monachium. Dachau nie było zwykłym miejscem kaźni. To był pierwszy obóz koncentracyjny zbudowany przez nazistów. Otwarto go w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Stało się to zaledwie kilka tygodni po dojściu Adolfa Hitlera do władzy. Na nagraniach z tamtego okresu widać betonowe wieże strażnicze i drut kolczasty pod napięciem. Dachau służyło jako wzorzec, model, według którego budowano wszystkie kolejne obozy w Europie. Przez dwanaście lat przez te bramy przeszło ponad dwieście tysięcy więźniów. W tym miejscu historia nie miała litości. trzydzieści tysięcy zamordowanych. Tyle osób oficjalnie straciło życie za bramami Dachau. Przez ten obóz przeszli wszyscy, których reżim uznał za zagrożenie. Żydzi, księża, artyści, członkowie ruchu oporu i więźniowie polityczni. Ale statystyki nie oddają całości. Tysiące innych zmarło z powodu chorób, głodu i systematycznych tortur. Dlaczego to miejsce stało się symbolem piekła? Ponieważ tutaj śmierć była procesem przemysłowym. Kiedy Amerykanie wkroczyli do obozu, pierwszy widok odebrał im dech. Na bocznicach stały pociągi.
Ponad trzydzieści wagonów bydlęcych wypełnionych po brzegi ludzkimi zwłokami. Byli to więźniowie ewakuowani z innych obozów w ramach tak zwanych marszów śmierci. Niemcy zmuszali wycieńczonych ludzi do marszu przez setki kilometrów bez jedzenia i odpoczynku. Uciekali przed linią frontu, zostawiając za sobą tysiące ciał na poboczach dróg. Wewnątrz obozu sytuacja wyglądała jeszcze gorzej. Baraki zaprojektowane dla dwustu osób mieściły ich ponad tysiąc. Więźniowie leżeli na drewnianych pryczach, stłoczeni na czterech poziomach. Wielu nie miało siły, by podnieść rękę. Byli pokryci ranami i wszami. Kamera rejestruje, żołnierze zasłaniają twarze chustkami. Zapach rozkładu był nie do zniesienia. Wyzwoliciele byli w szoku. Na archiwalnych nagraniach widać dorosłych mężczyzn, którzy płaczą bez oporu. Inni nie wytrzymali. Widok stosów ciał wywołał furię, której nie dało się opanować. Amerykańscy żołnierze w odruchu czystego gniewu rozstrzelali grupę pojmanych strażników S S na miejscu. Dachau posiadało pełną infrastrukturę terroru. Znajdowała się tam komora gazowa, ściany straceń i izby tortur. W wielkim krematorium piece pracowały dzień i noc. W jednym z pomieszczeń żołnierze znaleźli góry ludzkich popiołów wymieszanych z odłamkami kości. Nie było miejsca na błąd w interpretacji tego, co tu się działo. Na pierwszy rzut oka akcja ratunkowa przebiegała sprawnie, ale w rzeczywistości dla wielu pomoc przyszła za późno. Amerykanie natychmiast rozstawili namioty medyczne i zaczęli wydawać racje żywnościowe. Scenariusz z Bergen-Belsen powtórzył się jednak i tutaj. Wyniszczenie organizmów było tak zaawansowane, że setki ludzi umierały na rękach lekarzy mimo podania leków. Podczas gdy zachodni alianci odkrywali kolejne obozy w głębi Niemiec, Armia Czerwona robiła to samo na wschodzie. Pola Lubelszczyzny skrywały podobną tajemnicę. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku sowieckie oddziały dotarły na obrzeża Lublina. To tam natknęli się na Majdanek. Wydarzenia przyspieszyły. Świat zaczął poznawać pełną skalę zbrodni. Lipiec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Żołnierze Armii Czerwonej dotarli pod Lublin. Na pierwszy rzut oka zwykły obiekt wojskowy, ale w rzeczywistości brama do piekła. Dlaczego nikt wcześniej o tym nie wiedział? Wywiad donosił o obozach pracy, ale rzeczywistość przerosła wszelkie raporty. To był Majdanek. Teren otaczały podwójne zasieki z drutu kolczastego i wysokie wieże strażnicze. W środku panowała nienaturalna cisza. Kiedy oddziały weszły na teren kompleksu, odkryły pozostałości fabryki śmierci. Niemcy zbudowali ten obóz w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Było to jedno z pierwszych miejsc, gdzie naziści połączyli pracę przymusową z masową eksterminacją. Na nagraniach widać rzędy pieców krematoryjnych, komory gazowe i magazyny. Wewnątrz pomieszczeń żołnierze znaleźli tysiące par butów, stosy ubrań oraz ludzkie prochy. W kadrze widać też metalowe puszki. To Cyklon B.
Trujący gaz, którego esesmani używali do mordowania więźniów. Wyzwolenie Majdanka było momentem zwrotnym. Świat po raz pierwszy otrzymał twarde dowody na istnienie obozów zagłady. Sowieci doliczyli się osiemdziesięciu tysięcy ofiar. Większość stanowili Żydzi oraz radzieccy jeńcy wojenni. Ale to nie liczby wywołały największy wstrząs. Najbardziej uderzający był pośpiech. Niemcy próbowali zatrzeć ślady, ale zabrakło im czasu. Niektóre ściany komór gazowych były rozbite kilofami. Hałdy niedopalonych prochów świadczyły o próbach masowego palenia ciał na wolnym powietrzu. Dowody zbrodni leżały na widoku. Wydarzenia przyspieszyły. Kilka miesięcy później, dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, Armia Czerwona dotarła do kolejnego punktu na mapie. To był Auschwitz, położony niedaleko polskiego miasta Oświęcim. To, co zastali tam żołnierze, przyćmiło wszystko, co widzieli do tej pory. Auschwitz nie był jednym obozem. To był gigantyczny kompleks trzech głównych jednostek i ponad czterdziestu mniejszych placówek. Składał się z Auschwitz jeden, Auschwitz dwa Birkenau oraz Auschwitz trzy Monowitz. Skala była niewyobrażalna. W kadrze puste baraki i dymiące zgliszcza. Kiedy Sowieci przekroczyli bramę, strażnicy S S byli już daleko. Uciekli kilka dni wcześniej, pędząc dziesiątki tysięcy więźniów w morderczych marszach na zachód. Na miejscu zostało tylko siedem tysięcy osób. Byli zbyt słabi, by iść. Tak świat poznał prawdę o ostatecznym rozwiązaniu. Nie było miejsca na błąd. Dokumentacja i zdjęcia trafiły do opinii publicznej. Sąd nad zbrodniarzami stał się nieunikniony. Siedem tysięcy więźniów. Większość chora, skrajnie wycieńczona i niezdolna do wykonania najmniejszego ruchu. Na terenie obozu leżały sterty ludzkich włosów, dziecięce ubranka, okulary oraz tysiące par butów. Każdy z tych przedmiotów należał do kogoś, kto został tu zamordowany. Dlaczego to miejsce stało się symbolem piekła? Odpowiedź jest prosta. Auschwitz-Birkenau stanowiło centrum nazistowskiego planu eksterminacji, znanego jako ostateczne rozwiązanie. Zginęło tu ponad milion sto tysięcy osób. Wśród ofiar byli głównie Żydzi, ale także Polacy, Romowie oraz radzieccy jeńcy wojenni. Mechanizm zabijania był precyzyjny. Komory gazowe udawały łaźnie, aby do ostatniej chwili oszukiwać ofiary. Po egzekucjach ciała palono w ogromnych krematoriach. Popiół wsypywano do rzek lub wykorzystywano jako nawóz na polach. Na nagraniach z tamtego okresu widać zrujnowane budynki i dymiące zgliszcza. Naziści próbowali zatrzeć ślady. Przed ucieczką wysadzili komory gazowe w powietrze. Nie zdążyli jednak zniszczyć wszystkiego. Sowieci dotarli na miejsce dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Znaleźli dowody, które pokazały światu skalę zbrodni. Ale to był dopiero początek walki o ocalałych. W kadrze widać, żołnierze wynoszą na rękach ludzi przypominających szkielety. Więźniowie kurczowo trzymali się życia ostatkiem sił. Lekarze i pielęgniarki natychmiast ruszyli z pomocą. W pobliżu drutów kolczastych stanęły szpitale polowe. Dostarczano koce, leki i gorącą zupę.
Dla wielu ratunek przyszedł za późno. Organizmów wyniszczonych latami głodu i bólu nie dało się już uratować. Śmierć zbierała żniwo jeszcze długo po wyzwoleniu. Na pierwszy rzut oka to tylko statystyki, ale w rzeczywistości jest to miliony przerwanych biografii. W obozie Buchenwald ocalał nastoletni chłopiec Elie Wiesel. Stracił tam całą rodzinę, dzieciństwo i niemal całą wolę życia. Po latach opisał to, co widział. Chciał mieć pewność, że świat nigdy nie zapomni o tym, co działo się za bramami obozów. Wydarzenia te stały się najmroczniejszą kartą w historii nowoczesnej Europy. Ciała ofiar pochowano, a dowody zabezpieczono. Sąd wydał wyroki, ale pamięć pozostała.